Otwieramy drugą setkę odcinków z moimi polskimi płytami winylowymi. Witam serdecznie w odcinku numer sto jeden, konkretnie w sto pierwszym odcinku mojej serii. Moi drodzy, ta grupa to do dzisiaj jedna z najważniejszych grup działających również do dzisiejszego dnia. Natomiast jej lider i wokalista dla mnie osobiście jest wizjonerem. Dlatego, że jego teksty zawsze są na czasie. Artysta kontrowersyjny, ale mimo wszystko idący cały czas własną drogą do przodu. I za to mu wielka chwała. E, aby przyjrzeć się początkom tego zespołu, trzeba się cofnąć do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego. Wtedy to powstała grupa Novelty Poland. Później zmieniono, skrócono nazwę do Poland, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku grupa ta przyjęła nazwę Kult. A ten wizjoner to oczywiście lider zespołu Kazik Staszewski. Dyskografia Kultu jest bardzo obszerna, ponieważ em, firma S P Records co rusz wydaje jakieś nowe nagrania, nowe płyty. Natomiast ja chcę się skupić na tych początkach, na, na tym, co wyszło w epoce. A w epoce tych winyli było pięć plus koncertówka Tan. E, Tan to jedyna płyta, której nie mam, ale i tak wpiszę pełna winylowa dyskografia z epoki. Z epoki. Tak jak mówię, jeżeli chodzi o teksty, Kazik Staszewski to osoba, która nie przebiera w słowach, był bohaterem wielu em, afer, powiedzmy. Wystarczy wymienić jego słynny utwór y, z ostatniego okresu dwadzieścia pięć lat niewinności, poświęcony e, Tomaszowi Komendzie. E, czyli e, to jest artysta, który lubi e, szokować. I właściwie każda jego em, płyta, czy to z Kultem, czy solowa, em, tutaj najważniejszą rolę em, odgrywają teksty. Moi drodzy, debiutancki album Kultu Zatytułowany po prostu Kult, zwany też Białym Kultem, ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. E, to jest oczywiście First Press, wydany przez Polton, numer katalogowy e, P L P zero trzydzieści. E, to nie jest e, współczesna reedycja na kolorowym winylu i scudowana po prostu do granic możliwości. To jest oryginał z osiemdziesiątego szóstego roku. I moi drodzy, tutaj <coughs> już pierwsze klasyki kultu. Otwierający płytę Wspaniała Nowina, Krew Boga, Religia Wielkiego Babilonu, e, Posłuchaj to do ciebie, e, czy o Ani. Pierwszy skład oczywiście em, kultu to prezentował się następująco. Kazik Staszewski śpiew, saksofon altowy, nieżyjący już niestety Janusz Grudziński na gitarze i na klawiszach, Tadeusz Kisieliński na perkusji, Irek Wereński na gitarze basowej, Paweł Szanajca na saksofonie tenorowym i kierownikiem zespołu był Robert Witkowski. Ehm, no i moi drodzy, sama okładka, sama okładka zaprojektowana przez Piotra Młodożeńca, natomiast realizatorem nagrań był nieżyjący już jeden z najlepszych realizatorów dźwięku w Polsce, Wojciech Przybylski. Proszę bardzo. Mamy. Mamy. Wydanie pierwsze First Press Poltonu. Płyta w idealnym stanie, bez dwóch zdań. L P P trzydzieści. Bez zaglądania do środka powiedziałem ten numer katalogowy. I rzeczywiście, co ciekawe, że jest to wydanie Poltonu, ale tłoczenie Polskie Nagrania, więc proszę bardzo, Polskie Nagrania nawet zleciły Poltonowi wytłoczenie tego, wydanie tej płyty pod swoim labelem. Jednym z największych rarytasów kultu jest ich drugi album Posłuchaj to do ciebie. Dlaczego jest tak rzadki? Dlatego, że wydał go w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku legendarny klub płytowy Razem. Opatrzył, ym, opatrzył tę płytę numerem R L P zero piętnaście, ale tutaj e, należy pamiętać o tym, że Cenzura praktycznie, em, praktycznie zablokowała połowę utworów, ewentualnie y, tytuły, em, tytuły em, poszczególnych utworów em, trzeba było zmienić. I tak było na przykład z utworem e, otwierającym tę płytę Na całym świecie źle się dzieje koledzy, a to jest tak naprawdę utwór Wódka, jeden z najbardziej kultowych ku-, piosenek kultu. E, mamy tutaj kolejne legendarne Hej, czy nie wiecie. E, mamy e, Umarł mój wróg i mamy w wersji angielskiej em, utwór Gdziekolwiek idę, z tobą chcę iść. To już jest naprawdę em, rarytas, dlatego że Klub Płytowy Razem postanowił wydać tę płytę w nakładzie raptem tysiąca egzemplarzy. Em, Ten konkretny egzemplarz e, pochodzi z likwidowanej em, jakiś czas temu oczywiście mm, jednej z krakowskich księgarni, gdzie na zapleczu odnalazły się płyty winylowe, e, które to ta księgarnia miała swego czasu w stałej ofercie. I tu jest pewna ciekawostka. Em, Tylko tysiąc sztuk. Tutaj jest egzemplarz z roku mm, osiemdziesiątego siódmego, jest to First Press, płyta bardzo pożądana. Posłuchaj to do Ciebie z klubu płytowego Razem. E, natomiast ten konkretny egzemplarz nigdy nie leżał na gramofonie. E, w tym momencie płyta no dosyć cenna, a co po niektórzy, e, powiem szczerze, że żądają za nią naprawdę horrendalnych kwot. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym moim zdaniem Kult nagrywa swoją najlepszą płytę w dorobku. Album Spokojnie. Tu, tam mamy kolejne wielkie klasyki. Mamy utwór Patrz, mamy legendarną Arachię i mamy utwór Nie Jeden. Wydanie Poltonu, e, osiemdziesiąty ósmy rok. Jedyne, do czego można się przyczepić, to bardzo złej jakości okładka płyt. Okładka płyty, która jeżeli jest w złym stanie, potrafi się w rękach rozlecieć. Papier specyficzny, przez złośliwych nazywany, e, ówczesnym papierem toaletowym. Rzeczywiście może nie wiadomo, czy tak nie było, chociaż na papier toaletowy w tamtych czasach jeszcze był spory deficyt.
E, Patrz i Arachia, dwie największe, dwa największe przeboje z tego albumu. No i oczywiście Do Ani. Świetna płyta, utrzymana em, w jednolitym klimacie i naprawdę ten album, uważam, robi robotę do dzisiejszego dnia. L P P zero trzydzieści pięć, pierwsze tłoczenie wytwórni Polton. Natomiast em, w roku em, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym grupa Kult wydaje em, kolejny album, płytę przewrotnie nazwaną Kaseta. Kasetę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku wydała legendarna firma Arston. Opatrzyła ją numerem A L P zero czterdzieści pięć. W <clears throat> związku z tym, że Kazik Staszewski, y, nagrał tę płytę zaraz po powrocie ze Stanów, em, ta płyta nie jest już tak równa jak poprzednie. Chociaż oczywiście należałoby wymienić, e, jeden z największych przebojów na tej płycie, zdecydowanie otwierający płytę Oni chcą ciebie, ale kilka utworów jest tutaj zaśpiewane w języku angielskim. Arston, em, A L P zero czterdzieści pięć, osiemdziesiąty dziewiąty rok, okładka laminat i tu warto też wspomnieć o tym, że również była zwykła papierowa okładka. Także dla kultomaniaków dobra informacja, że ten oryginał, ten first press był w dwóch okładkach. Żółty label Arstonu. Proszę bardzo. Mamy. Kaseta Kult. Czwarty album grupy. I ta angielszczyzna w pewnym momencie Kazikowi się spodobała, dlatego że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ukazuje się ostatni w epoce na winylu album Kultu, płyta czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć. Płyta ta była promowana singlem o tym samym tytule. Ten winylowy singiel to już jest dzisiaj też nie lada rarytas. I utwór bardzo kontrowersyjny, złożony tak naprawdę z wypowiedzi ówczesnych polityków. <coughs> Swoją drogą świetny teledysk do tego nagrania zrobił już nieżyjący niestety Jach Paszkiewicz. I tutaj też, moi drodzy, yy, kilka utworów w języku angielskim. Także największym przebojem z tej płyty, uważam, jest utwór tytułowy.
No i tutaj mamy tak samo, chociaż wydanie Arstonu A L P zero pięćdziesiąt dwa, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, to tutaj mamy już klasyczną papierową okładkę. czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć i to jest płyta na tak zwanym zielonym labelu Arstonu. Bardzo proszę. Kolejny kwiatek z kolekcji w bardzo ładnym stanie. Płyta, która już swoje dzisiaj kosztuje. Ja tutaj mam akurat cenę, ponieważ kupiłem to w jednym z krakowskich sklepów. O, cenę widzę, tylko nie wiem, czy powiedzieć, czy nie. Płyta kosztowała, a powiem, płyta kosztowała wtedy pięćdziesiąt złotych. Fajne czasy. Natomiast co do em, Kultu, e, na, na jakiś czas e, album czterdzieści pięć osiemdziesiąt dziewięć okazał się ostatnią płytą Kultu, dlatego że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Kazik Staszewski rozpoczął karierę solową i wydał swój legendarny debiut Spalam się. Płyta ukazała się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym nakładem wydania, y, wydawnictwa Arston, e, opatrzona numerem A L P zero siedemdziesiąt pięć. Wiadomo, że reedycja tej płyty nigdy się nie ukaże ze względu na wykorzystane na niej sample. Takie były czasy, że można było piratować wszystko i nikt się tak zwanym prawem autorskim nie przejmował i ta płyta jest takim, em, tego dowodem. Natomiast e, no, horrendalna jej cena, szczególnie w wersji winylowej e, na rynku wtórnym, no, może przyprawić o zawrót głowy. Ja powiem szczerze, że otwarcie, realna cena tej płyty to jest dwa i pół do trzy tysiące złotych, a nigdy nie sugerujmy się tak zwanymi opcjami kup teraz, bo każdy może wystawić płytę za ile chce. I tak naprawdę Spalam się zamyka temat płyt winylowych Kultu, ale ja pokażę jeszcze coś, jeszcze jedną rzecz. Otóż w swojej kolekcji posiadam wydanie również przez już S P Records jeszcze jedną płytę Kultu zatytułowaną Ostatnia płyta. Moi drodzy, tutaj jedna rzecz, która mnie naprawdę zafascynowała, to otwierający płytę utwór Pamiętnik. Pamiętnik, czyli wspomnienia Kazika z początków istnienia zespołu Kult. Natomiast, natomiast de facto można tutaj powiedzieć, że Płyta oczywiście zawiera wulgaryzmy, jak to, jak to w przypadku Kazika jest normalną rzeczą, ale te wulgaryzmy są, że tak powiem, no, odniesieniem do naszej, do naszej rzeczywistości. Więc tutaj ja mówię, że Kazik jest naprawdę wizjonerem, jeżeli chodzi o obserwowanie, obserwowanie sytuacji, czy to politycznej, czy, czy po prostu jest bardzo dobrym obserwatorem życia i świata. Okładka gatefold, w środku dwa longplaye, no i to, co kochamy, czyli te słynne, limitowane wydania, w które nie wierzę, bo jest ich naprawdę dużo więcej. Ciekawe są wkładki, ponieważ na wkładce do płyty mamy, mamy wszystko, co wydał do płyty ostatnia płyta S P Records i mamy napisane nakłady danego wydawnictwa. W środku dwa winyle w pomarańczowym kolorze. Chciałem kupić zwykłe czarne, ale trafiły się akurat pomarańczowe i pomarańczowa wersja jest, co się okazało, miała największy nakład, bo raptem yy, zobaczę, żeby się nie pomylić, ponieważ na tyle jest to opisane. dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć sztuk wyszło na em, pomarańczowym winylu. E, to jest płyta numer jeden. Każda z tych płyt zawiera okładkę na płytę e, z przodem okładki właściwej, a tutaj mamy wszystko dosłownie, co wyszło do płyty, ostatnia płyta, razem z nakładami. To jest płyta numer jeden, a zatem idzie do pierwszej kieszeni. I to jest płyta numer dwa. Egzemplarz też ciekawy, dla mnie przynajmniej, ponieważ zakupiłem go w dwa tysiące dwudziestym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim roku na festiwalu w Jarocinie. I tu jest płyta numer dwa, czyli strona C i strona D. Labele charakteryzują się tym, że nie wiemy, jakie tu są utwory. Aby to sprawdzić, trzeba już otworzyć tego gatefolda.
I w środku gatefolda, moi drodzy, mamy wszystkie informacje. Skromnie dwa stuosiemdziesięciogramowe winyle. No i powiem szczerze, jak na Kult rzeczywiście to grupa, której płyty można śmia- śmiało brać, ponieważ naprawdę jeżeli chodzi o <coughs> mastering, to jest to naprawdę kawał dobrej roboty. Dobre pytanie, czy będę kompletował płyty Kultu? No niestety. Prawda jest taka, że firma S P Records wydaje to po prostu no, w limitowanych nakładach, a później ceny tego są horrendalne. Także wystarczyłoby mi do epoki Kult Tan i byłbym naprawdę zadowolony.